Rozmawiamy z Kubą Ćwiekiem.
Cześć, witam serdecznie.
Gwiazdą Rock and Read Festiwal drugiej edycji. Dlaczego druga edycja?
Łatwo być gwiazdą, kiedy jest się organizatorem, więc akurat tak to, tak to zostało ustawione. Druga edycja, dlatego że pierwsza sprawdziła się świetnie, poza tym pierwsza była pewnego rodzaju testem e, samej idei, testem, czy, czy, czy ma to jakikolwiek sens, czy, czy rzeczywiście można promować literaturę przy pomocy rock'n'rolla. Można. Skoro sprawdziliśmy, skoro odbyliśmy pierwszą próbę, teraz stwierdzamy, że czas uderzyć z czymś mocniejszym.
A to co będzie mocniejsze?
Przede wszystkim ta trasa jest zdecydowanie większa od poprzedniej. Ona jest dłuższa, obejmuje więcej miast, ma więcej samochodów, ma większą załogę na pokładzie. W zeszłym roku jechaliśmy tylko kamperem, w tym roku jest kamper, samochód z przyczepą i jeszcze wóz ze sprzętem. Dołącza do nas zebrany na prędce, jeszcze nie do końca zgrany ze sobą, ale już czujący ducha rock'n'rolla zespół, który, który będzie z nami grał, który będzie uświetniał spotkania. Będzie zdecydowanie więcej dodatków w postaci animacji, w postaci kawałków muzycznych przygotowanych przez zespół El Voltage, czyli ten sam, który przygotował utwór pod Dreszcza, Kuba Jabłonka, Adam Sypuła, znakomici muzycy przygotowali nam utwór pod, pod, pod chłopców, więc będzie mnóstwo atrakcji. Oprócz tego ta trasa jest takim hołdem wobec literatury Richarda Mathesona, który w tym roku odszedł. To był jeden z moich wielkich literackich guru, więc, więc chciałbym tą trasą oddać jemu hołd.
Mhm. To gdzie się pojawi w takim razie Rock and Read Festiwal?
W każdym województwie mamy przynajmniej jedno spotkanie. Tak się jakoś fajnie poskładało. Jechaliśmy oczywiście tam, gdzie nie tylko ludzie nas chcieli, bo mam cały czas nadzieję, że ludzie chcieliby, żebyśmy byli wszędzie. I jakby to wszystko pokazuje, znaczy wszystkie komentarze, które mamy na fanpage'u, pokazują, że ludzie bardzo chcieliby, żeby docierali, żebyśmy docierali do wszystkich miast. Natomiast oczywiście to jest dosyć skomplikowane działanie logistyczne, więc, więc docieramy tam, gdzie jesteśmy w stanie dogadać się z kimś, kto może to spotkanie, spotkanie od swojej strony zorganizować. Ale na szczęście znalazło się takich, takich miejsc całkiem sporo, więc jedziemy przez dużo głównych miast. Będziemy, e, zaczynamy, zaczynamy tutaj, właściwie częściowo w Warszawie, częściowo w Piasecznie. Zaraz potem jedziemy do Kielc, potem jedziemy na Śląsk, gdzie, gdzie będziemy e, między innymi w Katowicach, potem Kraków, Przemyśl, Zamość i tak robimy sobie rundkę wokół całej Polski. Więc e, trzydzieści parę spotkań przy, przy tej trasie to jest takie, taka dobra rozgrzewka pod, pod zaliczenie całej Polski kiedyś.
Mówisz o zespołach, które będą wam towarzyszyć, mówisz o dodatkowych pojazdach. To kto w zasadzie tworzy ekipę Rock and Readu?
A, to jest, to jest idea grupy przyjaciół. W związku z tym staramy się, staram, ten główny trzon to, to moi gdzieś tam najbliżsi przyjaciele, czy, czy jak Tess, która jest moją przy okazji menadżerką, jak, jak nasz kierowca trasy, kierowca kampera Lambert, jak młody, który jest moim siostrzeńcem, przy okazji jest operatorem i on jakby pilnuje pilnuje tego, żeby jakaś pamiątka po nas została wideo. W zeszłym roku dołączyły do nas kolejne osoby, które, które zostały z nami już na ten rok i będą z nami, mam nadzieję, na zawsze, jak Lena, jak Magda, zwana przez nas Dziunią. Jest to, jest to grupa, która cały czas wzrasta, cały czas się rozbudowuje. W tym roku będzie sporo nowych osób, które mam nadzieję zostaną z nami jak, jak najdłużej. To są ludzie, których jednoczy rock and roll, których jednoczy pasja czytania i, i którzy potrafią tę pasję ze sobą zgrać, bo, bo próbują czegoś nowego.
Będę chciał jeszcze się od ciebie dowiedzieć, jak wygląda życie w kamperze, bo raz już jechałeś kamperem, ale myślę, że jeszcze cię złapiemy na trasie, zresztą w Krakowie, więc tylko bardzo krótko, jesteś gotowy tym razem na też te niewygody?
Zdecydowanie to nie są niewygody. To nie są niewygody. Znaczy oczywiście, że pojawiają się pewne problemy, do których człowiek musi się szybko przyzwyczaić, ale jeżeli się do nich przyzwyczaja, to, to, to jest zupełnie inny tryb funkcjonowania. Ale, ale nie są to dokładnie niewygody. Masz swoje łóżko, masz ludzi, którzy, z którymi musisz się dogadywać, masz, czasem jest zimno. Akurat w zeszłym roku jechaliśmy w październiku, listopadzie, więc zanim odkryliśmy, jak się włącza ogrzewanie w kamperze, to, to trochę nam zajęło. Ale, ale to są, to są drobiazgi, to nie są prawdziwe niewygody. To są jakby drobne problemy i usterki, które jesteś w stanie sobie wynagrodzić właśnie tym, że możesz się gdzieś w środku pola, w środku nocy zatrzymać, wyjść na papierosa i popatrzeć w gwiazdy. Coś, czego tak naprawdę teoretycznie możesz zrobić też w domu, ale nad twoim domem wisi cały czas to samo niebo i, i, i nie jest to zupełnie to samo uczucie. Nie jest to zupełnie to samo przeświadczenie. Czasami trafiasz w zupełnie nietypowe miejsca i tak budzisz się i jesteś w ogóle nie wiesz gdzie. No. Mam nadzieję, że kierowca tak nie robi, w sensie, że on się nie budzi nagle, gdzie ja dojechałem, ale, ale ja tak mam, w sensie ja zasypiam, zasypiam w czasie jazdy, yy, zasypiam po spotkaniu, budzę się <laughs> przed następnym czasami i, yy, i to jest niezwykłe doświadczenie, że yy, podróżujesz w czasie snu, że podróżujesz, że właściwie całe twoje życie zaczyna w ten sposób wyglądać. To jest taki miesiąc zupełnie innego życia.
Mhm. Poprzedni Rock and Read Festival był związany z premierą twojej książki Chłopcy. Tak. I teraz mamy premierę książki Chłopcy dwa Bangarang.
Mhm.
I może najpierw zapytam o poprzednich chłopców, bo na pewno czytałeś feedback swoich czytelników. Jak został przyjęty tomik przygód no, motocyklistów należący do takiego klubu, takiego no, rodem z Sons of Anarchy?
Wiesz co, e, przyjęta, ta książka została przyjęta bardzo dobrze. Dowodem na to są chociażby trzy nominowane opowiadania do Zajdla, ale e, jeszcze większym jakby uznaniem, e, dowodem uznania, jakie, jakie ta książka do, e, jak ta książka dostała, jest to, że ludzie, którzy rzeczywiście na co dzień jeżdżą na motocyklach, pomimo tego, że ja nie jeżdżę, e, stwierdzili, znaczy stwierdzili, że pomimo tego, że nie jeżdżę, e, byłem w stanie załapać, o co tak naprawdę chodzi. W sensie e, mogę nie jeździć na motocyklu, ale jestem człowiekiem drogi. Człowiekiem, który rozumie, w jaki sposób nalicza się kolejne kilometry, w jaki sposób żyje się kolejnymi kilometrami i, i w jaki sposób można patrzeć na ten asfalt, który się ciągnie przed nami i, i próbować zrobić z tym życie. Więc e, historyjka, która miała być z samego początku opowieścią awanturniczą, e, taką pełną przygód właśnie zakapiorów, e, rodem z, z baśni o Piotrusiu Panie, e, stała się tak naprawdę opowieścią o cenie niedorastania. Znaczy jest to, jest to bardzo y, możliwe do zrobienia. Mnóstwo, mnóstwo z nas, tak, z nas tak naprawdę miota się y, y, gdzieś na tym pułapie i myśli sobie, jak fajnie byłoby nie dorosnąć. Ma to swoje plusy, ale, e, ale ciągnie za sobą również bardzo, bardzo duże konsekwencje. I to jest opowieść o tym. To jest opowieść o tym, e, jak, jak być wiecznym dzieckiem i, i jak spróbować w tym przeżyć e, i czy tak naprawdę się to opłaca.
No to przejdźmy do Chłopców dwa, Bangarang, bo y, pamiętam, jak czytałem pierwszych Chłopców, to mhm. tam fabuła już się tak zaczyna rozkręcać, zaczyna coś się w miasteczku dziać. No i właśnie, i tutaj będzie pewnie ta fabuła kontynuowana.
Tak, jest kontynuowana, ona idzie w troszeczkę inną stronę. Mianowicie e, chłopcy jako tacy to, to bardzo specyficzny motocyklowy klub. W sensie oni pewne rzeczy próbują czerpać od, e, od wielkich, znanych klubów. E, z drugiej strony jednak mają swoje podejście. Natomiast, e, natomiast cały czas rozsyłają w świat małych, zagubionych chłopców, których gdzieś tam u siebie trzymali jako, jako dzieciaków. I teraz poznajemy całą masę tychże właśnie innych zagubionych chłopców. W pierwszym opowiadaniu, które jest historią o zjeździe, kiedy klub zjeżdża się każdego roku raz właśnie w, w Luna Parku i e, przygody, które tam, które tam się dzieją. Więc e, poznajemy bohaterów, którzy do tej pory, który, którzy do tej pory byli tylko i wyłącznie zaszkicowani, chociażby e, pan Proper, kot, e, kot Kruszyny, który dostaje własne opowiadanie. E, Podobno jedno z najbardziej makabrycznych moich, ale Są to zupełnie, to jest, to jest pełnoprawna kontynuacja, w sensie rzeczywiście wszystkie wątki, które się pojawiły, które się pojawiły w tomie pierwszym, w tej chwili są rozwijane i, i, i zmierzają ku bardzo wyraźnemu, ku bardzo fi- wyraźnemu finałowi, który nastąpi pewnie w następnych tomach.
Chłopcy to jest tak naprawdę mm, zbiór opowiadań, które jest przeznaczone raczej dla osób dorosłych, które właśnie szukają gdzieś tam właśnie tej drogi, e, że jak zostać dalej chłopcem młodym, ale z drugiej strony na pewno jest też odbierana przez młodsze pokolenie, które na przykład buntuje się w danym momencie.
Mhm.
Czy tak też postrzegasz swoje, swoją, te zbiory oba?
Wiesz co, nie do końca. Znaczy, to jest... Ja zazwyczaj starałem się pisać swoje książki, za wyjątkiem bajki, którą niedawno napisałem, to zazwyczaj moje książki są kierowane do moich rówieśników. W sensie to jest mój, mój, mój target. Do ludzi, którym, z którymi łączą mnie pewne pasje, ale łączą mnie także doświadczenia jakby pokoleniowe. E, I e, oczywiście, że każdy, kto, kto gdzieś tam sięga, jest młodszym odbiorcą, a miał do czynienia z Piotrusiem Panem, może to odbierać, odbierać po swojemu. Ale nie to było moim celem. W sensie nie próbowałem tworzyć tego warstwowo. Nie próbowałem, znaczy na, na, na tych warstwach, że tak powiem, pokoleniowych, w sensie, że każde pokolenie odnajdzie w tym coś dla siebie. Myślę, że e, to ewentualnie jest w stanie mi dodać sama historia, nośna historia Piotrusia Pana, którą, którą stworzył Berry i którą uważam za, za jedną z najważniejszych książek w moim życiu, o ile nie najważniejszą, która towarzyszy mi przez cały czas, jest opowieścią ponadczasową i właśnie da się z nich wyciągnąć, to jest taki zbiór opowieści, z których da się wyciągnąć jeszcze, jeszcze szereg innych. No, ta moja jest skierowana, mówię, do ludzi, którzy, e, e, którzy są mniej więcej w moim wieku, aczkolwiek e, spotykam się także z tym, że, że jest zupełnie inaczej odbierana, ale również pozytywnie przez, przez czytelników młodszych. Co fajne.
Zmieniam trochę temat. Wczoraj mieliśmy rozdanie Zajdli. Miałeś aż cztery nominacje. Jak obstawiałeś? Jakie były twoje typy?
E, zupełnie inne niż te, które się trafiły. E, znaczy, to jest, e, e, to jest ta jedna z tych sytuacji, w których, w których oczywiście jak ogromnie cieszą nominacje, bo, bo wskazują, wskazują na zainteresowanie czytelników. Gdzieś cały czas ta świadomość tkwi walki ze samym sobą i konkurowania własnych tekstów z samym sobą. Przy systemie australijskim, który jest przy nagrodzie Zajdla, to jest jakby troszeczkę inaczej się rozkłada, natomiast, natomiast mimo wszystko gdzieś tam ten, ten, ten element jest. E, ogromnie mnie cieszy, że e, po całej fali e, hejtu wygrywa tak naprawdę to, na czym mi bardzo zależy. Jestem ogromnym fanem tego, jak, jak swój P R wokół wydawnictwa, bardzo mocny i bardzo intensywny, ale bardzo, bardzo ciekawy, rozwija wydawnictwo Powergraph. I Twórczość Roberta jest, czy, czy jakby publikacja Roberta i to, w jaki sposób on zaistniał w środowisku, jest żywym przykładem tego, że takie rzeczy działają i że takie rzeczy powinny działać. Robert przez bardzo długi czas, jak pamiętam, pisał do, do science fiction i to był ten czas, kiedy, kiedy, kiedy te teksty przebijały się do bardzo wąskiego grona. Pojawił się z Powergraphem i tak naprawdę odniósł sukces, bo e, oczywiście, że dobrze pisze, ale ale jakby istotą jest tutaj także to, że trafił na wydawnictwo, które jest w stanie mu pomóc zapromować, zapromować te, te, te rzeczy i e, cieszy mnie ogromnie, że e, wczorajsza gala udowodniła właśnie to, jak ogromnie, ogromnie ważną częścią jest to, e, na co tak naprawdę najmocniej narzekano, czyli promowanie. E, to, to wydawnictwo Powergraph wpadło na ten świetny pomysł, żeby przeszczepić ideę e, publikowania darmowo opowiadań w sieci. No i przeszczepiona idea oczywiście od, od największych twórców z zachodu, ale, ale znakomicie przeszczepiona i świetnie zadziałała. Zadziałała już za pierwszym razem, e, e, działa i, i działa i w tym konkretnym przypadku. Ogromnie się cieszę, że, że, że tak właśnie się potoczyło. Choć oczywiście gdzieś cały czas w głowie tkwi świadomość Robert, ty draniu, ale... <laughs> Ale, ale, ale zupełnie, zupełnie poważnie mówiąc, to, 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 to bardzo fajny moment i bardzo, bardzo się cieszę, że tego typu teksty się pojawiają. Chociaż mówię, moje typy były zupełnie inne. Ja e, jakby zupełnie nie zastanawiałem się nad kategorią opowiadań, bo to jest jednak, e, bo to, to jest jednak ta, ta kategoria, która, e, w której nie mogłem myśleć do końca racjonalnie. Natomiast w kategorii powieści, w której wiedziałem, że moi fani nawet są podzieleni, jeśli chodzi o Kłamcę cztery, e, mogłem sobie w miarę swobodnie i spokojnie pomyśleć i wybierać własne typy i, i wybierałem bardzo mocno pomiędzy e, zwieńczeniem, znakomitym zwieńczeniem e, sagi Pana Lodowego Ogrodu Jarka Grzędowicza, a Czarnym Ani Kańtoch, ponieważ e, po pierwsze Ania pisze znakomicie, po drugie e, ogromnie jej kibicuję za każdym razem, bo, bo uważam, że warta jest wszelkich nagród, więc, więc to były moje typy. Ale to jest właśnie wspaniała, uważam, e, siła e, tego, że jest to nagroda fanów, jest przez fanów przyznawana e, i, i właśnie stało się to, co, co fani na Polconie chcieli zrobić.
No właśnie, to co chcieli zrobić. Wspomniałeś o hejcie i szczerze mówiąc, nawet ja słyszałem takie pogłoski na temat tego, że niektórzy głosowali przeciwko tobie właśnie dlatego, że uważają, że za bardzo się promujesz. I czy nie jest mimo wszystko tak, znaczy ja troszkę będę w opozycji nawet do fanów tak naprawdę, mhm. Czy nie jest tak, że jednak właśnie to, o czym mówisz, że pisarz musi się mimo wszystko promować, bo nawet jeżeli dobrze pisze, to wydawnictwo, które ma pewnych swoich już, powiedzmy, liderów, mhm. autorów, nie będzie chciało wydać kogoś nowego, bo nie jest sprawdzony.
Wiesz co, to jest oczywiście jakby problem marketingowy zawsze, prawda? Czy w sensie wydawnictwo musi zarobić na, na danym nazwisku, w związku z tym coraz mniej chętnie ryzykuje.
Ja pamiętam, że kiedy ja debiutowałem, to był akurat boom na debiuty, no bo, bo on się wtedy pojawił, ale takiego boomu chyba już nie było później. Mniej więcej tych rozmiarów. Pojawiały się oczywiście pojedyncze nazwiska, ale takiego boomu nie było. Natomiast ja wychodzę z założenia, że każdy, kto robi coś wyłącznie przeciwko, nieważne czy to jest przeciwko mnie, tylko po prostu robi coś po prostu, żeby pokazać, że, że, że jest przeciwny czemukolwiek, co, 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 co mu nie odpowiada, podąża zupełnie złym kierunkiem niż powinien. Głównym celem nagród fanowskich powinno być to, żeby jak najmocniej wspierać autorów własnych, w sensie tych, których sobie najmocniej cenimy, których dzieła, których dzieła najbardziej nam się podobają. Działanie, działanie jakiekolwiek na szkodę jest głupie z idei. Aczkolwiek oczywiście to jest potężna siła tej nagrody, że można takie coś zrobić. I uważam, że póki jest to możliwe do zrobienia przy nagrodzie i jest to absolutnie zgodne z nią, nie mam z tym najmniejszego problemu, bo tak to powinno funkcjonować. Tak samo jestem przekonany, że była grupa ludzi, która robiła ten sam numer w drugą stronę, więc, więc to, to, to są takie gdzieś wewnętrzne polityki związane z każdą nagrodą, które spróbujemy nie tylko zagłosować na dzieło, ale zagłosować także na pewną ideę, na pewną wizję fantastyki. Całkowicie się z tym zgadzam. Powinniśmy podchodzić do tego w taki sposób, żeby e, nie tylko nagroda promowała autorów, ale autorzy promowali nagrodę. To jest ogromnie ważna sprawa i bardzo bym chciał, e, żeby po pierwsze fani jakkolwiek głosują, głosowali świadomie, po drugie, żeby każdy autor, e, który w środowisku działa, który w środowisku funkcjonuje, wiedział, że to jest nagroda nasza i wszyscy razem musimy pracować na jej prestiż.
Teraz pracujesz nad bajką, czyli właśnie czymś zgoła innym. Skończyłeś mhm. zresztą. Y, możesz pokrótce właśnie powiedzieć o tym projekcie, o tym pomyśle.
E, był taki moment, oczywiście jestem, ponieważ mam zaszczyt i ogromną przyjemność przewodniczyć fanklubowi Firefly'a w Polsce, Broncoats of Poland. Zresztą bardzo serdecznie zapraszam do nas na, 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 na fanpage i do nas do grupy, jeżeli ktoś jest fanem. To jest grupa, która ma być czymś więcej niż tylko grupą fanowską promującą serial. To ma być grupa docelowo przyjaciół, których łączy i jednoczy jedna idea. I oczywiście chcemy bardzo mocno działać także na, na, na korzyść innych. Przyświeca nam hasło z Firefly'a właśnie będące nawiązaniem do słów Martina Luthera Kinga, że jeżeli nie możesz biec, no, no to się czołgaj, a jeżeli nie możesz się nawet czołgać, to znajdź kogoś, kto cię poniesie. My chcemy być tymi, którzy czasem poniosą. I w związku z tym wpadliśmy na taki dosyć szalony pomysł, żeby napisać bajkę o robaczkach, małych robaczkach, które walczą z ciemnością. Głównym bohaterem jest Świetlik. Natomiast on poznaje zupełnie inne robaczki, ten, ten, jakby same ich wizerunki wizualnie nawiązują do postaci z Firefly'a, ale to jest zupełnie osobna historia. To jest baśń rzeczywiście dla dzieci, który opowiada o tym, że nie warto się poddawać, że, że zawsze warto mieć nadzieję, zawsze warto dążyć do spełnienia własnych marzeń. I to jest projekt, który przede wszystkim na specjalnej stronie udostępnimy za darmo z taką sugestią, jeżeli Ci się podobało, ściągnąłeś, to tu masz stronę Fundacji Kids Need to Read, fundacji, której współzałożycielem jest Nathan Filon, wspierającej, wspierającej dzieci chcące czytać, wspierającej biblioteki dla dzieci, jakby udostępniającej, dającej możliwości dzieciom, żeby, żeby zapoznawały się z książkami, żeby rozbudzały w sobie tą pasję. I, i, i szykujemy taką książeczkę, która będzie dostępna w wersji online dla każdego, a oprócz tego oczywiście wydamy ją także w jakimś nakładzie papierowym po to, żeby pieniądze, całościowy zysk, zupełnie wszyscy pracują tutaj non-profit, więc, więc całościowy zysk, pomijając koszta druku, przekazać na tą właśnie fundację. Będziemy je sprzedawać na konwentach najprawdopodobniej, być może online także, ale, ale to będzie świetnie wykonana książeczka, ponieważ zaangażowali się w to wszyscy bronkouci na, na każdy możliwy sposób, czy to finansowo, jak czasem, czy to promocyjnie, czy e, jak w przypadku Basi Karlik, znakomitej harfiarki, e, stworząc, tworząc utwory muzyczne, e, czy to na stronę, czy, czy właśnie ballady o, o świetliku. E, Tekst będzie mój, a grafi- autorem, autorką grafik e, znakomita ilustratorka Magdalena Babińska.
Czyli na razie mm, Baśń i na razie Rock and Read Festival. To są te projekty, przy których będziesz najwięcej pracował. Będzie dużo roboty.
Zawsze jest. Zawsze jest. Wiesz co, staram się nie zwalniać obrotów, póki mogę. E, póki czuję jeszcze, że mam w sobie jakiekolwiek siłę, e, których czuję, że, że jest parę, parę rzeczy do zrobienia, parę idei, które, które mogę jeszcze przepchnąć w jakikolwiek sposób. E, zawsze pracowałem na, te, na to, żeby e, moja praca, która jest moją pasją, była także bramą do, kole- do, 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 do kolejnych pasji, pewną możliwością. E, tak się sympatycznie składa, że, że dzięki temu, że, że mam sporą grupę czytelników, e, finansowo mogę sobie pozwolić nie tylko na gdzieś tam swoje drobne potrzeby, ale także na realizowanie tychże właśnie pasji i otwieranie nowych, nowych rzeczy, nowych ścieżek, czy budowanie, budowanie gdzieś tam nowych kierunków, więc e, czy to serial, czy to płyta muzyczna, czy to słuchowiska, czy, czy rzeczy, które cały czas gdzieś mi tam w głowie siedzą, wszystko to jest przed nami i pewnie niebawem.
W takim razie będziemy śledzić to na bieżąco i będziemy też Rock and Read śledzić.
Mam, mam nadzieję i zapraszam Was oczywiście bardzo serdecznie na Rock and Read. Będzie głośno, będzie się naprawdę dużo działo, będzie bardzo zróżnicowanie i będzie super.
My się z Kubą jeszcze zobaczymy zresztą w Krakowie, a później pewnie na Coperniconie, więc będziemy wam relacjonować troszkę na temat Rock and Read Festival i będziemy trzymać kciuki oczywiście, jak najbardziej. Dzięki wielkie.
Trzymajcie, trzymajcie, zdecydowanie się przydadzą. Do zobaczenia, hej.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie, Kuba, za wywiad.
Dzięki wielkie. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia.